Pax, pamiętasz, jak byliśmy w Pucku, w hospicjum księdza Kaczkowskiego? Mi najbardziej utkwiła w pamięci energia tego miejsca i wolontariusze.
A jako że tej energii przywieźliśmy z Trójmiasta bardzo dużo, zwyczajnie chcemy się nią z wami podzielić.
Zabieramy Was do Pucka.
Jest tutaj tyle młodzieży, ta ich obecność tutaj chyba jest bardzo ważna.
Tak, ona jest bardzo ważna, jest dla nas ogromną radością, dlatego że młodzi ludzie wnoszą taką naturalną radość, chęć życia.
Mhm. Chętnie pomagają?
Chętnie pomagają i włączają się w codzienne obowiązki związane z opieką nad pacjentami, w karmienie, w towarzyszenie w trakcie spaceru czy modlitwy.
Jako wolontariusz masz już spore doświadczenie, to dwa lata. Możesz tym doświadczeniem dzielić się z innymi. Będziesz kogoś wprowadzała?
To prawda. E, tak, dzisiaj akurat e, mam wprowadzić chłopaka, który był tutaj tylko kiedyś, ale na chwilę, bo odwiedzał dziadka, który również tutaj przebywał i stwierdził, że również chciałby zostać wolontariuszem.
Mhm. Hejka, cześć dziewczyny, witajcie.
Hej.
Co robicie? Co tu się dzieje?
E, obecnie montujemy film, który ma być promocją wolontariatu Puckiego Hospicjum. Jest to film, który ma opowiadać o tym, co się dzieje w hospicjum, jak wygląda wolontariat.
Twoją pasją jest teatr, jest sztuka i to próbujesz przekazać właśnie w hospicjum.
Tak jest. Ja działam właśnie w hospicjum w wolontariacie akcyjnym, artystycznym. Ostatnio występowałam w monodramie, w którym przedstawiłam grupie wsparcia w hospicjum. Normalnie z nimi płakałam. Mówiliśmy o nadziei, o tym, że ważne jest życie, życie wieczne i zawsze jest nadzieja do samego końca.
Daje ci satysfakcję występowanie właśnie z takim monodramem?
Tak, bo czuję, że mogę kogoś wesprzeć w tym, że te osoby też czują, że nie są w tym same.
Świeżo w pamięci mam, kiedy piętnaście lat temu młodzi wolontariusze, uczniowie księdza Jana z Oksfordu, towarzyszyli nam w wyjazdach na przykład na Półwysep, kiedy zajmowali się przenoszeniem, rozkładaniem łóżek, kiedy uczyli rodziny pacjentów, jak obsługiwać łóżko przy pomocy pilotów elektrycznych. I, i fajne jest to, że wśród tych osób, które z nami zaczynały tą ścieżkę hospicjum Puckiego, dzisiaj są wolontariuszami nadal, ale jeden z wolontariuszy jest pracownikiem, inny z kolei, który gdzieś trochę otarł się o, o prawo i Tak, tak.
Mhm. Trafił do więzienia? Mhm.
Potem stał się pracownikiem i, i dzisiaj wspólnie z swoim małym synkiem wrócił jakby do, do hospicjum, właśnie do szeregu wolontariuszy.
Dlaczego akurat y, hospicjum? Dlaczego wolontariat?
Ja zawsze lubiłam pomagać ludziom po prostu i uważam, że e, uczucie, że przynależę do czegoś większego, motywuje mnie do tego, żeby być lepszym człowiekiem.